Hejka, witam Was na drugim vlogu z Daily. I co? No, już wiecie, o co chodzi, więc bez przedłużenia losujemy. Bierzemy sobie tylko te nożyczki. No i losujemy. Czekajcie. Losujemy. Weźmy sobie tego. Więc co, to sobie odłożymy. I odstawimy to. No to odetniemy jakby. Mamy, odcięłam to, więc co? Oj, prawie to wypadło. Otwieramy. Nie umiem za bardzo tego otwierać jedną ręką, ale idzie. Mamy trening gimnastyczny z Cody. Okej, czyli gimnastyka z Cody. Tutaj wam pokażę nawet. Gimnastyka z Cody. Więc co? Uszykujemy sobie Kodicha. No i Kodiszka. Nie wiem, jaki jej skrót dać. Możecie wymyślić. Będzie sobie dzisiaj skakała gimnastykę, tylko ja tak dzisiaj bardzo nie chciałam gimnastyki, bo rodziców nie ma. A na gimnastykę ja muszę znieść sobie i te, i te przeszkody, więc... Juhu! Dobra, robimy timelapsa z szykowania jej. Okej, Cody jest gotowa. I tak, ona jest tutaj przypięta. Ale to nie znaczy, że tak będziemy sobie trenować. Będziemy trenować na samych tych wodzach, więc ten kantarek sobie po prostu ściągniemy. Cody wygląda w ten sposób właśnie w samych wodzach. Nie doczepiałam jej tutaj żadnego charmsika. No w sumie stwierdziłam, że to nie będzie najlepiej wyglądało. Chyba że czekajcie. No chyba, że tak, ewentualnie jakby to wyglądało.
Pasuje? W sumie nawet fajnie, dobra, to zostawimy ją z tym cukiereczkiem. To sobie zamknę. I co? Widzimy się już na placu. Jesteśmy już z Kodichą po krótkiej rozgrzewce na krzyżaczku i kawalerce. No, w sumie stwierdziłam, że gimnastyka będzie trochę słaba, no bo ja mam dwie przeszkody i trzy drążki. Więc no, niestety. I zrobię sobie tak potem, że tu będzie przeszkoda. Wiecie, obniżymy sobie na pole drążka i potem krzyżaczek. A inne na przykład będą, nie wiem, jakieś, że... Nie wiem, spróbuję sobie zrobić skok-wyskok, chociaż wątpię, bo jak już to by musiało być to po prostu takie kawaletki. Nie skok-wyskok, więc wątpię, że się uda ładnie skok-wyskok porobić. Ale no cóż, my się rozgrzewamy dalej i wrócimy do Was, jak będziemy już troszkę skakać. Tutaj sobie już zaczęliśmy, jak widzicie. No i tam był ustawiony szereg, tyle że jednej przeszkody nie mogłam Wam pokazać, jakby no nie mieściła się w kadrze. Było to tam ustawione na dwie fule, więc no niestety musiało być to tak. Tutaj sobie z drugiej strony to skoczyłam. Tutaj widać już bardziej właśnie tą gimnastykę, jak mieliśmy robić właśnie. Miałyśmy w sumie. No i tutaj mamy właśnie szereg na fulę. A tam jest drąg, tutaj właśnie miałam krzywo, bo to miało być 40 i tam przy bluzie było 45 i podwyższyłam na 45. Tam jest drąg z tego powodu, że mi Cody po prostu nie odwalała, jakby nie zjeżdżała, że po prostu to skoczyła. I to naprawdę było ciężkie, no nie było wcale to łatwe. Jednak, wiecie, tutaj sobie podwyższyłam na 60. Ale no wiecie, jednak na fulle, no to jest trudno, tym bardziej przy takiej 60. Nie podwyższyłam tego wyżej, no bo zaraz zobaczycie dlaczego, ale to było strasznie, strasznie trudne. Po prostu musiałam jechać tak wolno, żeby się zmieścić, że to była jakaś masakra, nie?
Na tej drugiej przeszkodzie już to widać, jak ja po prostu zwalniam, bo nie daję rady. No i była zrzutka przez to, że jechałam po prostu za wolno. Nie dodałam jej tej łydki przed tym skokiem, no i za wolno. Tutaj będzie nawrotka. No i wyłamanie. Za wolno jechałam. I stwierdziłam, że sobie to po prostu skoczymy jeszcze raz. No wiecie, żeby nie było, żeby Kodi się nie nauczyła tego, że po wyłamaniu nagle możesz sobie odwalać i wszystko robić, co chce. Tutaj już się udało. Ja sobie z Kodisią usiadłam. No nie powiem, trochę się zmęczyłam. Tym bardziej, że tutaj była zrzutka, a tutaj wyłamanie. Ale już wam mówię dlaczego. W tą stronę jechałyśmy trochę za wolno, a w tą trochę za szybko. A tutaj też jest jedna fula, więc... No bo jakby jest jedna fula, nie? Więc to jest po prostu dla mnie trudno się wbić. Myślę, żeby sobie teraz zrobić, nie wiem, przeszkoda, drąg, przeszkoda, znaczy drąg, przeszkoda, przeszkoda, drąg. A potem przeszkoda, drąg, przeszkoda. Więc co, ustawimy sobie to. Tutaj już ustawiłam drąg, przeszkoda, drąg. Tak, no. No i nie widać tych drągów, bo oczywiście znowu mi się nie mieściły w kadrze. One były fule od przeszkody, czyli łącznie to zajęło mi dwie fule. Czyli 4 kroki. Tutaj kolejna. I tam nie podwyższyłam na samą górę jakby. Na właśnie jakby na stojakach. Nie wiem czemu nie pomyślałam o tym, żeby to podwyższyć, ale dobra tam. To była gimnastyka, a nie rekord skoku. Ale mogę zrobić rekord skoku jakiegoś konia, jakbyście chcieli. Więc co najwyżej mi napiszcie w komentarzu.
Teraz mamy przeszkoda do rąk. Przeszkoda.
No i tutaj mamy już przeszkoda, drąg, przeszkoda. Drugiej przeszkody oczywiście, że nie widać. Tutaj zatrzymałam się. Znaczy, Cody mi się zatrzymała, ale ostatecznie jeszcze ją dopchałam, żeby wyskoczyła. I się udało bez zrzutki. Tutaj już było ok. No mówię, tutaj to już był, wiecie, drąg był fule od przeszkody, więc już były na dwie fule i było ok. Tylko ja nie lubię podnosić na wyższe, na przykład 80 skakać z drągiem.
Ja sobie jeszcze trochę poskaczę już sama bez nagrywania, bo chciałabym sobie skoczyć metrówkę i chciałabym to wstawić sobie na TikToczka.
Albo jak
Mojego oczywiście. Więc ja was zapraszam na mojego TikToka. A w sumie to z tego treningu mam nadzieję, że wam się podobał. To wszystko. Oj, więc co, ja się z wami żegnam. Pa!